Dobra, wszystko jest. Dobrze, dobrze. Pierwsza stacja. Podrzucanie piłeczki z ręki do ręki. Może być raz nisko, raz wysoko. Kto umie?
Ja.
Jesteś strażnikiem pierwszej stacji. Trzy osoby zostają tu i uczysz ich podrzucać, ale nisko na nogach. Dawaj, bierzecie trzy osoby. No już trzeba.
Ja już mam.
Dobra, masz. Reszta ze mną. Dawać, reszta ze mną. Druga stacja. Odbicia piłeczki od podłoża. Raz wysoko, raz nisko. Kto umie?
Ja.
Jesteś strażnikiem. Trzy osoby. Trzy osoby zostają.
Ja pójdę tam zostać, tam trzeciej osoby nie starczy.
Reszta ze mną. Dawać, reszta ze mną. Trzecia stacja, trzecia stacja. Chwyt piłki, wysoko podrzut, chwyt piłeczki przy samej ziemi, ale przy samej ziemi. Nie można zrobić tak.
Ja umiem.
Dawaj, jesteś strażnikiem, trzy osoby zostają. Dawaj, wybieraj. Reszta ze mną, dawać. Następna stacja. Podrzut piłki z chwytem wysoko nad głową i utrzymaniem jej tu. No może nie tak wysoko, bo po obiedzie. Kto strażnikiem? Dawaj. Trzy osoby zostają. Dawaj, no to trzy osoby zostają. No. Dawaj, reszta ze mną. Reszta ze mną. Tutaj podrzut piłki i chwyt po odbiciu. Podrzut piłki, chwyt po odbiciu. Oho, jesteś strażnikiem. Dawaj, trzy osoby. Kto tam? I pozostali. I ostatnia stacja, chodźcie.
Do czego te trzy osoby? Bo ja musiałem pójść.
Zostajesz tu z nami. Jesteś strażnikiem. Ostatnia stacja. Podrzut, klaśnięcie z tyłu. Podrzut, klaśnięcie z tyłu, z przodu. Jakie chcesz. Podrzut, chwyt, klaśnięcie. Jakie chcesz. Bierzecie piłki.
Ale jak ja chcę.
Jesteś strażnikiem, ty decydujesz, jakie chcesz. Stop! Strażnicy zostają. Reszta zmiana o jedną pozycję. Idziecie na początek. Już przechodzimy jedno dalej. Jedno dalej, jedno dalej. Ci z końca idą na początek. Szybko, na pierwszą biegniecie. Biegniecie na pierwszą, a wy już tu, wy już tu. Wy już tu. Leć, leć tam, pomóż im we trzy. Dawaj, ćwicz, uczysz ich. Przy samej ziemi i to przez... A tu? Jak chcesz, byś wymienił, to możesz. Ale strażniku, przypilnuj nisko, szeroko na nogach. Stop! Strażnicy pilnują, żeby było nisko, szeroko na nogach. Ćwicz.
Jaką tu masz stację? Przy samej ziemi? Nie, w wyskoku. Jak będzie za łatwo, to zrób sobie odbicie i wtedy. Ty wybierasz.
Dobra, ja najpierw.
Jeszcze niżej i niżej, niziutko. Jesteś tu strażnikiem. Stop! Strażnicy zostają, zmiana o jedno. Idziecie na początek. Wy tu. Wy tu jeszcze. Wy idziecie na pierwszą, na pierwszą, na pierwszą. Lećcie na początek. Marta, pomóż tu na tej ostatniej stacji. W sensie w kwestii zmiany.
Łapiesz tu przy ziemi, patrz.
I zobacz, masz dzieci zainteresowane, bo mają co robić i wszystkie są w ruchu.
Tak one same tutaj podchodzą, pytają strażnika, co robimy.
Trzeba.
Na tym to polega.
Trzeba łapać przy ziemi.
Taka tu jest stacja. Przy samiutkiej ziemi. O! Stop! Strażnik! Stop! Strażnik wybiera nowego strażnika. Strażnik wybiera nowego strażnika. Wybierasz nowego strażnika.
Wybierasz jedną z dziewczyn.
Dawaj.
Ja czemu nie ja?
Jaka to była stacja? Z ręki do ręki. Ćwicz! Strażniku, przypilnuj. Strażniku, przypilnuj strażniku szeroko na nogach, żeby byli. Przypilnuj, żeby szeroko na nogach wszystko. Strażniku, przypilnuj, żeby wszystko było szeroko na nogach.
No masz. Piłka.
Daj wyżej.
No blin.
O! Stop! Strażnicy zostają, zmiana o jedno. Marta, pomóż. Chłopaki, na początek. I co? Łatwo? Jest łatwo? Jest łatwo.
Przy ziemi, Antek, nie tak, że tutaj.
Zobacz, Andrzej, to jest wszystko łatwe. Ja już mam wolne papcie.
Ja powiem Ci, że jest wielu specjalistów. Ostatnio mieliśmy dzień amerykański, był kuglarz. Piłeczki to samo.
No ale też stację trzeba zrobić.
Różna historia. Tylko że on nie wplótł to w taką historię, nie? Tam tylko pojedyncze osoby tak naprawdę.
Stop! Strażnicy zostają, zmiana.
Nie, no ty...
Atrakcyjność dla dzieci, że wymieniają się w relacjach i tak dalej. Strażniku, nisko na nogach, nisko na nogach. Strażniku, A daj dwa klaśnięcia.
Dobra. Coś tak. Dwa klaśnięcia. Ale dwa odbicia. Odbicie.
I teraz zobacz, Andrzej, każde dziecko indywidualnie. Tu podchodzę do strażnika, mówię daj dwa klaśnięcia, a gościarz zajarany, tak, dwa klaśnięcia, dwa i ich tam ciśnie. Tu strażniku z ręki do ręki odbicia. No, dawaj. A spróbuj to zrobić na ugiętych kolanach. Ich przypilnuj, przypilnuj ich. I zobacz, to jest ten imperializm. Dziecko się rozwija. Patrz, jak przeniosłeś umiejętność. Stąd przeniosłeś aż umiejętność tam.
Pana, bo mi piłka ciągle.
Wybierz inną. Wybierz inną. Strażnik wybiera nowego strażnika. Stop! Strażnik nowego strażnika.
Ja nie chcę. Okej.
Jaka to była stacja?
To odbijanie tak piłki.
Ale możesz raz wysoko. O, to ci dołożę. Możesz i w górę, i na boki. Ty decydujesz. A możesz nawet to łączyć. Strażniku, przypilnuj podniesionej głowy u nich.
Przy dole.
A nie można nie
Można, no.
Do góry?
Przy samej ziemi chwyt. O, może być po odbiciu, a trudniejsza wersja, strażniku, że bez odbicia. Masz dwie wersje.
Pana teraz lepiej odbijam.
Strażniku, a zrób im podrzut w górę i wysoko chwyt w miejscu. Bez odbicia, od razu w górę, od razu w górę. A później jak będą umieli, to z odbiciem. Jaka to jest stacja?
To jest to, że ja...
Niski chwyt, niski chwyt. Pokaż. Sprawdź, czy dobrze robię. Daj. Czy dobrze robię? Niski chwyt. Tak, niski chwyt. No, dawaj, ćwicz. Stop! Strażnicy zostają, zmiana o jedno. Idziecie na pierwszą. Uczysz ich.
A proszę pana, a można patrzeć na piłkę?
Czasami można, ale ich przypilnuj, żeby nie patrzyli.
Nie patrzeć na piłkę.
Ale to pokaż im, jak to zrobić. Chwyciłaś pierwsze i wszystkie stacje? Super.
Odbicie?
Wiesz, to są niepowtarzalne rzeczy, więc to trzeba... Stop! Wszyscy do mnie!